Wake up when the sun comes down and the light falls on my head.
Hejka, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam dla Was back to school, ale takie nie do końca typowo szkolne, ponieważ będzie to haul ubraniowy, ponieważ z okazji pójścia do szkoły postanowiłam kupić sobie kilka rzeczy, ubrań, które być może mi się przydadzą. Wiecie, nowa szkoła, to trzeba jakoś ładnie wyglądać. Także już może bez owijania w bawełnę przejdę do pokazywania Wam tych rzeczy. Ale zaczniemy nie od ubrań, tylko od butów. Jak pewnie zauważyliście, w moich haulach rzadko kiedy pojawiają się buty, ponieważ ja nie jestem taką typową butomaniaczką. Mam kilka par butów i na okrągło je noszę, ale nie miałam żadnej pary butów w kolorze czarnym. I dlatego postanowiłam sobie właśnie kupić coś takiego miejsko-sportowego, co do wszystkiego będzie mi pasować. Ja nigdy Nike nie miałam, ale jak wiemy, są to na pewno porządne buty. No i większość modeli jest naprawdę całkiem ładna. I ja właśnie znalazłam takie zwykłe czarne Nike Air. I one są moimi wymarzonymi butami. Po prostu są czarne, są wygodne, nie kosztowały też jakoś tak mega dużo, ponieważ to było 300 zł, więc jeszcze taka cena, którą można przeboleć. Są lekkie, nie będą się tak szybko brudzić i no co, ja jestem zadowolona z tego zakupu. Do szkoły potrzebowałam czarnej torebki, ponieważ moja niestety ostatnia się rozerwała przy rączce, a szkoda, bo była moją przyjaciółką. No, lubiłam ją i tak szkoda było mi się z nią żegnać. A jednak torebka dziewczynie czy kobiecie jest potrzebna. No a jak jest czarna, no to jest uniwersalna i do wszystkiego pasuje. Ja chciałam właśnie taką torebkę dosyć dużą, żeby pomieściła mi zeszyty, ponieważ wiadomo, mamy wrzesień, więc jeszcze książek ja nie noszę. Poza tym nie posiadam jeszcze takowych. Ale właśnie chciałam coś takiego pojemnego, co zmieści zeszyty, piórnik, śniadanie, ale żeby to też nie była jakaś taka mega duża torba, która nie zmieści mi się w kadrze. Więc w sklepie Kari kupiłam tą torebkę. Ja w ogóle myślałam, że ten sklep ma tylko buty i to był tak naprawdę ostatni sklep, w którym ja byłam. Przeszłam całą galerię i nigdzie nie znalazłam takiej idealnej torebki. No i ja tam wbijam, a tam patrzę, ta torebka bliska mojemu ideałowi. Jak widzicie, ona taka mega duża nie jest, ale jest dosyć pojemna, prosta. Z tyłu ma taką kieszonkę i w środku ma też jeszcze, aha, no tak, faktycznie wszystko widać. Ma taką malutką jeszcze kieszonkę w środku. No i powiem Wam, że no, do wszystkiego będzie pasować, no bo jest to jednak skórzana czarna torebka, która była tania, tania, bo kosztowała tylko 60 zł, także wydaje mi się, że gdzieś tam właśnie do szkoły będzie idealna. I teraz przechodzimy już do zakupów typowo ubraniowych z sieciówek. Pierwsza rzecz, jaką chciałabym Wam pokazać, Jest to taki zwykły crop top z działu Basic w C&A. W sumie nie do końca to przemyślałam, bo lato się kończy, no i crop topów już się tak nie będzie nosić, ale to najwyżej będzie za rok, ponieważ jak widzicie jest ten crop top dosyć duży, gdyż jest to MK, ale jak go mierzyłam w przymierzalni, to jakoś tak wydawało mi się, że SK będzie chyba za mała. No ja tak chyba lubię luźne koszulki, ale ja lubię taki kolor, lubię paski, <laughs> więc myślę, że będzie mi się tą koszulkę przyjemnie nosić, tym bardziej, że jest to taka przemilusia bawełna. I t-shirt, który urzekł dużą część z Was w ostatnim filmiku. Jest to taka zwykła biała bluzka w czarne serduszka, ale przez to, że jest to taka prosta bluzka, no to nadaje się do każdej stylizacji, bo możemy założyć ją do szkoły, na miasto, na jakieś spotkanie, ale także, tak jak ja w ostatnim filmiku, na rozpoczęcie roku szkolnego do jakiejś eleganckiej spódniczki czy czarnych spodni. Ja tą bluzkę kupiłam w Pull&Bear za 30 zł. I jak już jesteśmy przy tych galowych rzeczach, to ja również ostatnio w Sinsayu zakupiłam sobie taką prostą czarną spódniczkę właśnie z myślą o rozpoczęciu, o zakończeniu roku szkolnego i gdzieś tam na inne, bardziej ważne wyjścia. Ona nie była droga, <laughs> aczkolwiek nie pamiętam, ile dokładnie kosztowała.
O, koczek mi się zaczyna rozwalać.
I dalej, jeszcze będąc przy tych galowych rzeczach, pomyślałam sobie, że nie mam za dużej ilości takich właśnie eleganckich koszul i również w Sinsayu kupiłam sobie taką czarną koszulę z białym kołnierzykiem i w białe kropki, które widać, jej. <laughs> Ale to nie koniec Sinsaya. Rzadko zdarza się, że ja w jednym sklepie kupuję więcej niż dwie rzeczy. A tutaj taka niespodzianka. W Sinsayu kupiłam sobie także taki śliczny sweterek. Ja jakoś w sumie nie lubię zbytnio swetrów, ale ten jest całkiem fajny. Ale Wam powiedziałam. No nie wiem, po prostu mi się podoba. Jest taki dziewczęcy, delikatny, no i ładny, no. Nie okłamujmy się.
Tu, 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 cz, cz, cz. O, Ola tańczy.
I przejdziemy teraz do zamówienia ze sklepu internetowego DrSwag. Jest to sklep z mega taką tumblerową i oryginalną odzieżą, a także akcesoriami. Ja właśnie zamówiłam sobie kilka rzeczy, które Wam teraz przedstawię. <laughs> Zaczynam od przesłodkich skarpetek. Niby skarpetki taka mało ważna część naszej stylizacji, ale te są tak śliczne, że z chęcią w ogóle nie nakładałabym butów.
Kotek.
I kolejną rzeczą jest przesłodka bluzka, którą mogłabym już schrupać, bo uwielbiam kotki. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Kolejną rzeczą jest smaczna spódniczka. I patrzcie, jakie to jest przemyślane. Ona uczy kultury przy stole, że przy jedzeniu się nie mówi. Będzie ona świetnie wyglądać na przyszłe lato, już nie mogę się doczekać, aż będę mogła ją założyć, bo niestety teraz to mi się już chyba nie uda. I jeszcze plecak z babeczką, no taki całkiem ładny, słodki. Dużo osób teraz nosi tego typu plecaki, przynajmniej ja widzę takie <laughs> osoby na ulicy. Ja będę miała gdzieś tam na WF, żeby włożyć strój i buty. I mam tu jeszcze mega czadowe legginsy z żyrafą. Ja co prawda na co dzień takich legginsów nie noszę, ale chyba się w końcu skuszę, bo ta żyrafa mnie urzekła. I jeszcze plus za to, że te legginsy nie są takie typowo sztuczne, że ten materiał jest taki śliski. Nie wiem, chyba tak to mogę nazwać. On jest taki przyjemny w dotyku, no powiem Wam, że myślę, iż te legginsy będą całkiem wygodne. I ostatnia rzecz, która mega mi się podoba, ale niestety jest na mnie dużo, dużo, dużo za duża. Jest to bluza z kotem i to jest tak śliczne, to jest tak przesłodkie, ta bluza jest piękna, ale niestety ja bym się tutaj chyba zmieściła podwójnie. To jest rozmiar uniwersalny, ale niestety nie na drobne osoby, tylko raczej na osoby, które mają rozmiar L. No myślę, że tak, że osoby, które mają rozmiar L, XL, więc wtedy spokojnie możecie tego typu bluzy tam zamawiać. No i właśnie w sumie wiecie co? Jakby ktoś z Was chciałby odkupić ode mnie tą bluzę, to piszcie do mnie gdzieś na fanpage'u czy na maila, bo z chęcią Wam tą bluzę odsprzedam, gdyż no nie mam co z nią zrobić, bo przecież jej nie nałożę. A jest prześliczna, no i szkoda by było, żeby się zmarnowała. Ja niestety nie pamiętam cen tych wszystkich rzeczy, ale podlinkuję Wam je w opisie i wtedy na spokojnie będziecie mogli to sobie sprawdzić. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam spodobał. Dajcie mi znać w komentarzu w ogóle, jak tam Wam minął pierwszy tydzień szkoły, w jakiej jesteście klasie i czy się Wam podoba. Dajcie łapkę w górę i jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, to Was do tego zachęcam. Także co? Już chyba wszystkie ogłoszenia parafialne Wam powiedziałam i widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Do zobaczenia i cześć!
And I'll keep dreaming of you.